Cześć, z tej strony Grzesiek. Witam Was na kanale Domek na Wzgórzu. Ja jak zwykle w tej samej koszulce, ale nagrywam dzisiaj trzeci dzień, znaczy trzeci film tego samego dnia. I dziś teraz chciałem Wam poopowiadać o betonowaniu trzpieni, jak my to szalujemy, jak my to robimy, gdzie pamiętacie w filmie wcześniej, w filmach gdzieś tam wcześniejszych o murowaniu, gdzie wspominałem o, e, o tym, jak my to robimy, tak, i dlaczego lejemy to na raty, dlaczego nie na raz. E, Więc teraz Wam pokażę, jak to zostało zaszalowane i jak jest to betonowanie. Tak się praca teraz obok, to mówię, właśnie nasza betoniarnia pracuje. E, Mówię, beton jest mieszany i, e, i mówię, noszony, wnoszony na górę, żeby betonować, więc mówię, na razie widzicie mnie i miejsce, jak to wygląda jeszcze bez żadnych szalunków, a potem Wam pokażę pusty szalunek i szalunek, który jest w trakcie betonowania. Jak widzicie, nie mamy tutaj zaszalowanego tego trzpienia. Chciałem Wam pokazać też raz o tych strzępiach, których też gdzieś tam dostałem ostatnią uwagę, dlaczego ich nie wykonujemy, dlatego że mówię, no jak będziemy mieli to strzępie, czy tam na samym dole, to nie mamy żadnej pewności, czy dostanie nam się tam beton, a tym bardziej robimy go ręcznie, on jest taki trochę gęstszy niż normalnie z betoniarni byśmy taki miękki zamówili, ale tak jak widzicie, no ta ściana jest nierówna, więc nawet takie, jak tutaj wystają nam resztki betonu z tej strony czy z tej, one powodują jakąś tam przyczepność, w jakimś tam stopniu przyczepność, więc na pewno nie jest to błędem, jest to zrobione dobrze. No i to miejsce po prostu mówię, jest tak jest, mówię, wszystko zawiązane, szalujemy, pilnujemy, żeby były odpowiednie odległości, tak żeby, mówię, wszędzie beton nam do tego doszedł. No tutaj też jest do lekkich kosmetyki, ale tam już chłopaki mają docelowo zrobione, no tak, żeby to było po prostu ładne. Więc przenosimy się dalej do kolejnego punktu, jaki jest, czyli, dobra, nie, nie może nie po kolei, tak, bo jak wejdę do rusztowania, to pokażę Wam szalunki, a teraz jeszcze pokażę samo mieszanie betonu. Jak widzicie, tu mamy beton workowany B trzydzieści, akurat tak dlatego, że taki był w tej, mówię, naszej lokalnej betoniarni, jest B trzydzieści i B piętnaście, więc wzięliśmy B trzydzieści, chociaż wolałbym B dwadzieścia pięć, bo byłby na pewno tańszy, ale mówię, no B trzydzieści po prostu jest lepszy. Mieszadło, którym mieszamy, wsypujemy yy, beton do, zapomniałem jak to się nazywa. Dobra, nieistotne. Tu wsypujemy beton, woda, mieszamy odpowiednią ilość. Za chwilę Wam pokażę, jak będzie kolejny proces. Ale to z muzyczką. I teraz mamy gotowy już beton. Chwila przerwy na odkręcenie, przekręcenie mikrofonu. A to jest etap nazywany pompa do betonu. Tak?
Я у нас помпа в машині, а що не бачу.
Dobra, teraz drapuję się na górę, pokażę Wam, to na górze wygląda.
O! Trudno. Muszą być ofiary.
Не chciał.
Muszą być ofiary. Zostałem pomoczony. O, ale ładnie chlupie. To znaczy, że coś było w środku.
No było tam ten.
O, zobaczcie, dziurka.
Dziurka.
Ucieka.
Woda, to zaraz nie będę cieknął.
No, zaraz się zaślepi betonem i... A jak nie, to po prostu ucieknie. Ale wtopa.
Воду виганяє.
Trzeba palcem przytrzymać. No, no i tak. I tak dalej. Dobra, zaraz wam powiem jeszcze o szalunku. A samo teraz, jak to dogęścić? Dogęścić można to albo kołkiem, albo młoteczkiem, uderzając delikatnie w szalunek, albo o, teraz zostało dobrze dogęszczone. No i tak trochę zabawy z tym jest. Widać coś? O, prawie już do końca. Dobra, jeszcze pokażę wam sam szalunek, jak został zabezpieczony. Tego na razie nie betonujemy, no bo na tym będzie wsparta. Przepraszam, że tak mówię, jest to mało widoczne, ale stoję na rusztowaniu. Jest to, tu będą jeszcze szpilki. Już szpilek tu nie ma. Nie ma tu jeszcze szpilek, to już będą wbite szpilki gwintowane F I dwadzieścia pod belki stalowe, ale mówię, w tym momencie jeszcze ich nie ma. Będą po prostu później dołożone. I tutaj dalej do następny sztem. Suchutki, puściutki, więc tak, płyta O S B na wymiar, także widzicie, kawałek zachodziła szerzej, rozpory, żeby było można jakby to przy, przykręcić dobrze do ściany, żeby było szczelne i krawędzie wypianowane, tak żeby było to po prostu szczelne. No i szpilki, te, które są często komentarze, które przychodzą na wylot, są skręcone tak samo z tamtej strony i no jak już beton taki po prostu jest no, lekko związany, to po prostu szpilki się wyciąga. No dzisiaj, dzisiaj na pewno szpilki zostaną wycięte i, i po prostu zostaną w tym słupku, dlatego że dzisiaj jest sobota, jutro nikt, nikt ich nie wyciągnie, więc po prostu zostaną. No ale to mówię, no akurat było tak zaplanowane i tak po prostu będzie. Więc one, mówię, jak zostanie rozszalowane, po prostu zostaną ucięte i już. I zabezpieczone tak, żeby nam potem nie korodowały.
I tu jeszcze zobaczę co na beleczkę, bo tutaj jest wieniec, bo tutaj w tym miejscu pamiętajmy, że będzie jeszcze wieniec, tak? dwadzieścia pięć centymetrów na dwadzieścia pięć zrobiony, ale tu przez to, że belka stalowa będzie oparta na tym poziomie, tak? Na tym poziomie będzie belka, no to wieniec musiał zostać opuszczony o dwadzieścia pięć centymetrów. No tak, może teraz ciężko mi to Wam opowiadać, ale na pewno lepiej to będzie widoczne, jak już faktycznie będzie, yy, to będzie to zrobione, tak? Wtedy, wtedy będziecie widzieli, o co mi chodzi, a raczej opowiem o tym już w momencie jakby samego montażu belki stalowej podciągu. No to tyle z betonowania trzpieni, jak to wygląda i sami w sumie też dalej widzicie na filmach pozostałych, wcześniejszych filmach, jak wygląda połączenie, czy jest szczelne, czy nie jest szczelne, czy są jakieś raki, więc no ocencie naszą metodę, czy jest źle, czy jest dobrze. Pewnie dało się zrobić lepiej, tak? Ale na pewno da się zrobić jeszcze też gorzej. My robimy jak robimy i tak na pewno będziemy kontynuować, chociaż zostało nam już niedużo tych trzpieni. A tak was żegnam, tym razem z naszego pseudo-rusztowania. Mam nadzieję, że żaden B H P tego nie ogląda. Zapraszam do kolejnych filmów, do lajkowania, subskrybowania i do następnego razu. Pa, pa.